O, dziura, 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 dziura.
Na górze rozbili.
Nie strzelajcie, nie zobaczycie, to wy sobie doskoczycie, a tato byście wychylić i...
Ja widziałem, ja widziałem. Dobra, sytuacja jest taka. Patrzcie, Fanatikus, gdzie ty kurwa wędrowałeś? Nie. Snake, ty się tam idź na okno.
Ten jest zaznaczony.
Nie, czekaj, fanatku, bo nie słyszę.
Tutaj
Jeszcze raz, co?
Spokojnie.
Gazar, Gazar, przestań przy tych drzwiach.
Sam se poradzę.
Kurwa, fanat.
A ja idę od tamtej strony, Gazar.
Panowie.
Dobra? I Fanatikus.
Ja nie słyszałem, co ty powiedziałeś, bo fanatików gadał.
Ja też nie, bo...
To japa, kurwa, i słuchaj.
Wchodźcie przez te drzwi.
Chodź.
Razuj Z.
On może być na schodach, tu na górze. Patrzcie na górze, tutaj oznaczam. A teraz czekamy na Snake'a.
Mi te na nich, kurwa, nie kryje.
Czekamy na Snake'a. Snake, zrób jakiś hałas, ale nie wbijaj się. Chodźcie ze mną, chodźcie ze mną, chodźcie ze mną.
Wiecie, mam flesza, nie?
Chodźcie ze mną,
Flashować?
Sam se poradzę, panowie, nie przejmujcie się.
coverujcie, coverujcie. Ej, gdzieś na samej górze Snake, widzisz? Moim zdaniem jest gdzieś tam.
Może poczekajcie jeszcze, dobrze sprawdźmy.
Ej, ale zajebisty.
Osłaniajcie mnie, wejdę, zacznę wchodzić po drabince, osłaniajcie.
Nie ma go tam?
Nie.
Dobra, spoko. I tak idziemy tędy. Zapraszam. Przez okno, tędy, chodźcie.
Nie przejmujcie się, panowie, poradzę sobie sam.
Nie, spoko.
My tu robimy wycieczkę krajoznawczą. Zapraszam, kurwa.
Resume securing the container once the threat is neutral.
Snake, jesteś potrzebny.
4 last operator standing.
Snake, jesteś potrzebny.
Hostile activity. Secure the container once the threat is neutralized. Stop securing the container.
Tutaj, Snake, patrz przez to, patrz przez to.
Kurwa.
Gdzieś tutaj jest, po prawej, po prawej, po
Dobra, ostatni jest w łóżeczku.
Może trochę posprawiłem, będzie.
prawej.
Ostatni jest przy bombsite w łóżeczku, panowie, obiłem go jeszcze.
Zanajdować.